Na szczęście wygrała normalność. Miałem nie iść na wybory, ale stwierdziłem, że każdy głos jest na wagę zwycięstwa, więc poszedłem. Zagłosowałem za normalnością i mam nadzieję, że w końcu w Polsce zacznie się zmiana na lepsze. Jest taka nadzieja. Tak czy siak, cieszę się, bo, bo powinniśmy jako Polacy kopcić węglem, jeść mięcho dziesięć kilogramów tygodniowo e, i mieć w dupie jakiś klimat. Wiecie dlaczego? Bo nasze życie jest zbyt krótkie, by zajmować się takimi rzeczami jak klimat. Nasze życie trwa jak, jak mrugnięcie oka, a klimat to nawet i za tysiąc lat się nie zmieni. Więc wygrała normalność i na szczęście, i tak mówię, poszedłem na wybory, stwierdziłem, każdy głos będzie się liczył. Trzymajcie się, życzę wam wspaniałego, słonecznego i radosnego poniedziałku.